Chciałbym dzisiaj wam przedstawić historię swojego nawrócenia, tak pokrótce. Znamy się nie od dziś, ale nigdy nie miałem takiej możliwości i myślę, że ten apel misyjny jest dobrym czasem, aby przypomnieć sobie te wydarzenia, które towarzyszyły mojemu nawróceniu. Zaczęło się od wielkiego kaca <laughs> po przedawkowaniu, bo eksperymentowałem z takimi różnymi farmaceutycznymi lekami, które działały halucynogennie, żeby doświadczać różnych interesujących przeżyć i później je opisywać. Także miało to taki naukowo-artystyczny <laughs> charakter, ale rezultaty były dewastujące. I raz, kiedy przedawkowałem i było mi się ciężko pozbierać, czułem, że jak czegoś nie zrobię w swoim życiu, nie zmienię w swoim życiu, to mogę bardzo źle skończyć. I postanowiłem pójść na pielgrzymkę. Sam jeden <laughs> z Rybnika do Częstochowy na piechotę. <clears throat> Także zajęło mi to jakieś 3 dni chyba. I rzeczywiście był to bardzo dobry czas, bardzo budujący czas. Wziąłem z sobą różaniec, także modliłem się, ale muszę wam powiedzieć, że kiedy modliłem się tym różańcem, to jedna rzecz mnie cały czas frapowała. Czemu tych modlitw do Marii jest tak wiele więcej niż modlitw do Boga Ojca? Przecież to Bóg Ojciec jest najważniejszym i do Niego powinno być więcej modlitw skierowanych, więc odwróciłem tą proporcję. <laughs> I ja przyszedłem do Częstochowy i wszedłem do tego kościoła i spodziewałem się bardzo wiele. Spodziewałem się jakiegoś takiego kulminacyjnego punktu mojego nawrócenia, tej mojej pielgrzymki. Tymczasem, kiedy te fanfary zabrzmiały i ta zasłona się uniosła i ci wszyscy ludzie padli na kolana przed tym mrocznym obrazem, ja poczułem w swoim sercu jakąś taką pustkę. To wszystko było jakieś takie próżne. Nie było w tym tego, czego szukałem. W moim odczuciu przynajmniej. Prawdy ani Boga. I muszę wam powiedzieć, że paradoksalnie wyszedłem z tego kościoła jeszcze nie jako ateista, ale jako ktoś zmierzający w tym kierunku, bo wsiadłem do pociągu zupełnie zobojętniały już jakoś tak na te sprawy i oddaliłem się od Boga, od wiary i stałem się praktycznie niewierzącym człowiekiem, niepraktykującym, ale człowiekiem, który szukał prawdy.
Rzeczywiście szukałem prawdy, szukałem jej w różnych miejscach. Szukałem jej w teatrze, w sztuce, w psychiatrii, w filozofii, w historii. Także byłem takim poszukiwaczem prawdy i Bóg ewidentnie to widział, że to jest szczere i postanowił wysłuchać tej mojej niemej modlitwy o poznanie prawdy. I kiedy byłem na pierwszym roku studiów w Krakowie, a zawsze otaczałem się książkami, zawsze lubiłem poznawać wiedzę, więc kiedy zobaczyłem na ulicy niedaleko rynku krakowskiego stolik z książkami, to mnie przyciągnął jak magnes i przeglądam tamte książki. Jedna zwróciła moją uwagę, mówiła o księdze Daniela, otworzyłem ją i ta książka się zaczyna słowami, że Nabuchodonozor, król babiloński, najechał na Judeę, a to była postać mi dobrze znana, bo na pierwszym roku jest starożytność na studiach historycznych i taka dosyć interesująca ta postać, więc nabyłem tą książkę, to była książka o księdze Daniela, przeczytałem ją i rzeczywiście zainteresowała mnie, ale nie zrobiła jakichś wielkich zmian we mnie. Tyle, że potem, niedługo, jak pojechałem do Rybnika, do domu na wakacje, znowu na rynku zobaczyłem kogoś ze stolikiem z książkami. Także znowu przyciągnęło mnie to jak magnes i tam zwróciła moją uwagę książka zatytułowana Wielki Bój. I tą książkę, jak przeczytałem, ta książka zrobiła na mnie wrażenie. Zacząłem obliczać tam te rzeczy, to mi się zaczęło zgadzać. I myślę sobie, rzeczywiście zaczyna wyglądać na to, że ta Biblia to nie jest normalna księga, tylko ktoś, jakaś inteligencja chyba się za tym kryje, skoro te proroctwa się tak wypełniają. I nawet sobie myślę, jak to się stało, że w Polsce też taką książkę wydano tak szybko, bo te rzeczy, o których ta książka mówi, one się dzieją, ja je widzę po prostu. To są aktualne rzeczy. Dopiero później kiedyś dowiedziałem się, parę tygodni czy miesięcy później, że ta książka została <laughs> napisana 100 lat temu, więc moje zdumienie jeszcze bardziej wzrosło, że ten ktoś, kto tę książkę napisał, musiał mieć dar proroczy, żeby tak precyzyjnie opisać to, co się dzieje w naszych czasach. I po przeczytaniu tej książki Wielki Bój jeszcze bardziej byłem zainteresowany proroctwami, zwłaszcza Apokalipsą, bo to jest jej sedno. Także kiedy wróciłem na studia na drugi rok, przechodzę ulicą, patrzę, plakat wisi, proroctwa Apokalipsy, wykłady prowadzi teolog Piotr Gradzikiewicz, Lubelska 25. Więc myślę sobie, muszę na te wykłady koniecznie pójść i zapoznać się bardziej jeszcze z tą Apokalipsą. Zapisałem sobie adres, namiary, poszedłem na pierwszy wykład, na drugi wykład byłem bardzo zainteresowany, na trzeci wykład wyciągnąłem swojego współmieszkańca za uszy, powiedziałem, musisz, <laughs> Pójść posłuchać, bo to są niesamowicie ciekawe rzeczy. No oczywiście traktowaliśmy te wykłady tak jak inne. Ja chodziłem na całą masę różnych innych wykładów, które odbywały się w Krakowie w tym czasie, do teatru, na koncerty i tak dalej. Byłem takim dosyć aktywnym człowiekiem. Także to była jedna z wielu rzeczy, ale po pewnym czasie stanąłem przed dylematem, przed decyzją, bo te rzeczy były przekonujące. I jeśli one są prawdziwe, to znaczy, że muszę poważnie zmienić swoje życie. A nikt nie chce zmieniać swojego życia. Więc zacząłem chodzić do biblioteki uniwersyteckiej, żeby sprawdzić te rzeczy, o których ten pastor mówił. I może je zakwestionować. Z tym, że muszę wam powiedzieć też, że byłem bardzo szczery w tym. To znaczy, byłem gotowy przyjąć, że jeśli to jest prawda, że to przyjmę jako prawdę. Ale szukałem, żeby zakwestionować. I jak zacząłem wnikać w te księgi historyczne, w te szczegóły, w te detale, to tylko mnie bardziej utwierdzało w przekonaniu, że te proroctwa, o których mówił ten teolog, są rzeczywiście prawdziwe. No i później jak zadawałem pytania, to już raczej bardziej takie, żeby móc innym odpowiedzieć na nie, także <laughs> męczyłem tam Piotra nieraz różnymi <laughs> pytaniami o skałę, o Piotra i tak dalej, ale to już tylko po to, żeby sobie umiejętnie porozmawiać z innymi, wykorzystując te argumenty, ale już byłem przekonany i podjąłem decyzję o chrzcie, ale paliłem papierosy jeszcze dalej i ponieważ kiedy rzucałem palenie w Sylwestra, to potrafiłem wytrzymać czasami nawet i 2 tygodnie, to sobie wymyśliłem, że rzucę palenie przed wejściem do wody w dniu chrztu, <laughs> bo wtedy łatwiej mi będzie wytrwać, bo to taki ważny dzień, nie? No i kiedy podzieliłem się tą ideą z pastorem, <laughs> nie był najprawdopodobniej zbyt zachwycony, <laughs> ale nie dał tego po sobie znać, tylko powiedział mi tak: słuchaj, czy wierzysz w to, że Bóg może wszystko? Ja mówię tak. I czy wierzysz w to, że może odjąć ten nałóg od ciebie? No ja mówię tak, dlatego planuję rzucić palenie w dniu chrztu. A on mówi, jeśli Bóg może to zrobić dla ciebie w dniu chrztu, to czy wierzysz, że może to zrobić dla ciebie dzisiaj? Jeśli tak, to mówi, pomódlmy się w tej sprawie. No i pomodlił się pastor Gradzikiewicz i schodzę na dół, a tam czeka na mnie Andrzej, mój współlokator, z którym razem podjęliśmy decyzję o chrzcie.
I kiedy już byliśmy za rogiem, wyciąga paczkę papierosów, bo już nie paliliśmy przy samym kościele, bo wiedzieliśmy, że tam nikt nie pali, <laughs> więc nie chcieliśmy nikogo gorszyć, ale za rogiem <laughs> sięgaliśmy po papierosy. Więc Andrzej wyciąga paczkę z papierosami i mówi: zapal, nie? A ja mówię, nie pal. A on mówi, mieliśmy rzucić w dzień chrztu. A ja mówię mu tak: czy wierzysz, że Bóg jest w stanie nam pomóc rzucić palenie dzisiaj? No on mówi, tak. No to mówię do niego, to chodź, pomodlimy się <laughs> w tej sprawie. I tak jak pastor pomodlił się ze mną, to tak tymi samymi słowami ja się pomodliłem z nim. I od tego czasu do dzisiaj minęło już ponad 20 lat, ani Andrzej Mikołajczyk, ani ja nie sięgnęliśmy ani razu po papierosy. Bóg rzeczywiście jest potężny i pomógł nam to uczynić wtedy i usunął ten nałóg na trwałe. Ale dla mnie Bóg dalej jeszcze był taką abstrakcją, bo dla człowieka niewierzącego, a byłem nim przez kilka lat, to Bóg był czymś abstrakcyjnym. Już wierzyłem w tą prawdę, że ona jest, ale to dalej była abstrakcja. Bóg nie był dla mnie osobą. I tak jakoś zacząłem się modlić swoimi słowami, żeby Bóg pomógł mi zobaczyć, że jest osobą. I pamiętam, pastor Gradzikiewicz przedstawił temat dziesięciny. I tam taki tekst jest w księdze Malachiasza. Jest ostatnia księga Starego Testamentu w naszych Bibliach. I tam czytamy w 3 rozdziale: przynieście całą dziesięcinę do spichlerza, aby był zapas w moim domu i w ten sposób wystawcie mnie na próbę, mówi Pan. Czy wam nie otworzę okien niebieskich i nie wyleję na was błogosławieństw ponad miarę. Więc tak zachęcił do tego, żeby wypróbować Boga. Więc ja mówię, myślę sobie, to ja wypróbuję Boga. Jeśli On jest osobą, to coś się wydarzy, nie? Wypróbuję Boga. Ale to nie było aroganckie, to było takie pokorne z mojej strony. I otrzymałem stypendium, które nie było wysokie wtedy i oddałem pierwszą dziesięcinę, to była jedna z moich pierwszych wizyt w kościele na nabożeństwie, położyłem te pieniądze. I zaraz potem musiałem pojechać do... I to już chyba było tuż po chrzcie, pojechałem do domu po raz pierwszy od 2 miesięcy. Więc kiedy 2 miesiące wcześniej byłem w domu, to jeszcze paliłem i robiłem różne inne złe rzeczy. I teraz przyjeżdżam, jestem totalnie zmieniony.
Nie piję, nie palę, mięsa nie jem, nie piję niektórych rzeczy, jak kawa na przykład i tak dalej. Więc rodzice byli w wielkim szoku, co się ze mną stało. Jakaś sekta mnie widocznie <laughs> przekabaciła, <laughs> także byli bardzo zatroskani. A ja im mówię o szukaniu Królestwa Bożego. Mówię, Pan Jezus powiedział, szukajcie Królestwa Bożego, a wtedy wszystko inne zostanie wam dodane. Jakoś ten tekst bardzo wtedy miałem na swoim sercu i całą taką homilię wygłosiłem właśnie w domu na temat tego tekstu, <laughs> starając się ich przekonać, żeby poszli tą samą drogą. No, rodzice myśleli, że to jest jakieś moje kolejne wariactwo, bo już w przeszłości mieli do czynienia z niektórymi. <clears throat> A następnego dnia ja sobie uświadomiłem, że jestem komuś, i właściwie ten ktoś mi to przypomniał, że jestem komuś winien dużą sumę pieniędzy, 1000 złotych, to było wtedy więcej nawet niż teraz. No i teraz jako nawrócony człowiek wypadałoby oddać jak najszybciej te pieniądze. Ale co, mam teraz pójść do rodziców i powiedzieć, pożyczcie mi 1000 złotych, dużą sumę. Wczoraj mówiłem o tym, jak Bóg mi błogosławi, odkąd się z Nim związałem przez chrzest. Szukajcie najpierw Królestwa Bożego, a wszystko inne zostanie wam dodane. Myślę sobie, nie mogę o Bogu złożyć takiego <laughs> fatalnego świadectwa. <laughs> Więc z tego względu myślę sobie, nie będę nic mówił, a nie będę pożyczał. No ale muszę się pójść wytłumaczyć jakoś, muszę tę sprawę jakoś załatwić. Więc ubieram kurtkę, w której przyjechałem poprzedniego dnia i mam wychodzić już i wkładam rękę do kieszeni tej kurtki i tam czuję dwa banknoty. Wyciągam je, jeden na 1000 złotych, a drugi na 100 złotych. I od razu zrozumiałem, chociaż może matematycznie to ktoś zakwestionować, ale Bóg mi dał słowo wiedzy od razu w tej sprawie. Że te 1000 złotych to jest na oddanie tego długu, a 100 złotych to jest dziesięcina od tego tysiąca. Także oddałem te 1000 złotych temu człowiekowi i zaraz w kościele, chyba nawet w Rybniku, te 100 złotych oddałem jako moją <laughs> drugą dziesięcinę. I w ten sposób przekonałem się naocznie, że Bóg nie jest jedynie abstrakcją, tylko jest żywą istotą, która potrafi zrobić rzeczy niesamowite, rzeczy cudowne. Bo muszę wam jeszcze może w kontekście tego wyjaśnić, że jest rzeczą absolutnie niemożliwą, żeby mi ktoś włożył te pieniądze do kieszeni, bo w tej kurtce wróciłem z Krakowa do domu, w jej kieszeniach niczego nie było, a u mnie w domu nikt mi niczego sam nie dał od siebie. Nie mówiąc o tym, żeby anonimowo włożyć jakieś pieniądze do mojej kieszeni. To znaczy, nie powiem, rodzice jak była potrzeba, to To pomagali finansowo, ale trzeba było poprosić. To nie było tak, żeby ktoś sam od siebie mi wrzucił 10 złotych, a cóż dopiero 1100 złotych do kieszeni, więc absolutnie to był cud, który mnie, jeden z kilku, które mi się wtedy przydarzyły, które mnie przekonały, że Bóg nie jest abstrakcją, tylko jest żywą istotą, która się troszczy o nas i która chce, żebyśmy Go poznali. No i niedługo potem pojechaliśmy z Piotrem do Stanów Zjednoczonych, żeby spróbować założyć polski kościół tam. No, wcześniej miałem jeszcze bardzo wiele wspaniałych doświadczeń, również za sprawą Piotra, Wandy, którzy mnie często gościli u siebie. Mogłem się zapoznać z bardzo dobrą kuchnią wegetariańską w ich domu, która do dzisiaj mi dobrze służy. I założyliśmy ten kościół w Chicago, polski, i można powiedzieć, że razem z Piotrem, gdyby policzyć wszystkie osoby, które zostały przygotowane do chrztu przez niego i później przeze mnie, to nazbierałoby się około 50 osób. I dzisiaj kościół ten ma się dobrze, rozwija się dalej dobrze, także dzięki Bogu za to. Ja wróciłem tutaj, żeby się bardziej skoncentrować na pracy pisarskiej, bo czuję się do tego powołany, ale staram się też usługiwać na inne sposoby, między innymi prowadząc różnego rodzaju wykłady. Także wdzięczny jestem Bogu za to, że dał mi siebie poznać i wdzięczny jestem Bogu za to, że dał mi się poznać przez tak wspaniałych ludzi, jak Piotr, jak Wanda Gradzikiewicz. I życzę wam wszystkim tego, abyście mogli poznać Boga nie tylko jako tą prawdę, którą On jest, bo Jego Słowo jest prawdą, ale również jako swojego osobistego Pana, Zbawiciela i Przyjaciela. Amen.